Z madryckiego Estadio Santiago Bernabeu witamy Państwa przed telewizorami. Już za chwilę rozpocznie się transmisja meczu, na który wielu kibiców czeka z niepokojem. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. A już wkrótce poznamy półfinalistę rozgrywek. Przed nami mecz rewanżowy ćwierćfinału. Real Madryt zmierzy się z Sevillą.
Występ Realu w pierwszym meczu był niezwykle przekonujący. Wchodzili w obronę rywala jak w masło, wygrali pewnie, dzięki tej zaliczce są znacznie bliżej awansu niż rywale.
Rodrigo. Teraz do Valverde. Uwaga, okazja! Bunu łatwo to chwyta. Kibice krzyczą, by Benzema strzelał. Proszę bardzo, strzał był całkiem groźny, ale widać, że nie spanikował. Zrobił, co do niego należało. Dobra interwencja, dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Kroos. Piłka znajduje teraz Benzemę. Okazja może być groźnie. Ależ zmarnowana okazja. W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Wszyscy wiemy, że w Karimie Benzemie drzemie wielka siła. Warto go dzisiaj obserwować. Może zrobić różnicę.
Stawiam, że dziś znów pokaże wielką formę. Z taką grą ma szansę pobić rekord zdobytych bramek. Obrońcy rywala muszą dziś wspiąć się na wyżyny umiejętności, by go zatrzymać.
Odzyskują teraz piłkę. To był prawdziwy popis pressingu. Doskok do rywala i po akcji. Federico Valverde. Do podania dochodzi Benzema. No w końcu bramka! Udało im się. Mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi. Prowadzą zatem jeden do zera. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Karim Benzema. Luka Modric. Militao teraz. Rakitic interweniuje, proszę bardzo.
Niedokładnie. Przejmują piłkę. Teraz Fernando. Rekik. Fernando. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Valverde. Teraz Vinicius Junior. I doskonała okazja! Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce. No to mamy dwa do zera. Luka Modric. Benzema przy piłce. Valverde. Karim Benzema. Piłkę ma teraz Modric. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Vinicius. Karim Benzema! No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Benzema. Benzema teraz niecelnie. Rywale przy piłce. Lucas Ocampos. Ivan Rakitic teraz dobrze ustawiony, odzyskuje piłkę. Camavinga. Luka Modric. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki.
Jesus Corona. Jesus Navas. Z piłką jest już Jesus Corona. Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Modric. Benzema przy piłce. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Szybko się skończyła ta kontra. Tracą piłkę. Rywale naciskają. I Jesus Corona. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Youssef En-Nesyri. Czy trafi do siatki? Obrona, ale piłka w grze. Koniec, proszę Państwa. A to oznacza, że gospodarze awansowali.